Rok temu chciałam w cholerę rzucić pracę wizażystki, byłam załamana i zrezygnowana. Malowałam zupełnie nową dla mnie klientkę i jak zawsze zaczęłam sobie od pielęgnacji, nałożyłam krem Embryolisse, który jest ulubieńcem wszystkich wizażystek na całym świecie. Potem zrobiłam oczy, potem nałożyłam podkład i się zaczęło. Podkład na tym kremie zaczął wyglądać tak tłusto i nieświeżo. Po wyjściu tej klientki <laughs> najpierw się załamałam, ale po chwili ochłonęłam, stwierdziłam, dobra, to ten krem jest do dupy i trzeba go wymienić. Ale jakie było moje zaskoczenie, kiedy 2 miesiące po tej sytuacji ta klientka znów się do mnie umówiła na makijaż i co więcej, powiedziała, że ten makijaż jej się niesamowicie podobał, że ona się czuła świetnie, że każdy ją komplementował. I ta historia jest ogromną lekcją dla perfekcjonistów. Pamiętaj, że twój makijaż nie musi być wcale idealny, żeby ktoś czuł się w nim najpiękniej na świecie. Spójrz, ten makijaż, który mam na sobie, też nie jest idealny, też można było się czegoś przyczepić, a ja się w nim czuję zajebiście.